Japonia. Archipelag o bogatej historii kryje w sobie imponujące megalityczne budowle z czasów, które są już tylko wspomnieniem w podręcznikach do historii. Owe monumentalne obiekty, często wykonane z zadziwiającą precyzją i zestrojone ze zjawiskami astronomicznymi, wskazują na zaawansowaną wiedzę i możliwości, które mogą zmienić tradycyjne, historyczne interpretacje. Poznaj fascynujące przykłady prehistorycznych osiągnięć nieznanej cywilizacji, która zamieszkiwała tereny dzisiejszej Japonii. Góra Nokogiri, położona w prefekturze Chiba w Japonii, słynie z ogromnego, megalitycznego obszaru uważanego za starożytny kamieniołom. Japończycy trafnie nazwali to miejsce Górą Piły ze względu na ślady cięcia przypominające piłę i używali go jako kamieniołomu od 1603 do 1868 roku. Jednakże faktyczny okres powstania kamieniołomu na górze Nokogiri wciąż pozostaje zagadką. Jest tu wiele oznak wskazujących na prawdopodobnie prehistoryczne pochodzenie, co pozwala przypuszczać, że mamy do czynienia z dziełem jakiejś zaginionej, zaawansowanej cywilizacji. Teoria, że góra Nokogiri mogła być starożytnym kamieniołomem, jest podparta doskonałymi cięciami na skale, które są niezwykle precyzyjne. Wydaje się, że musiano zastosować zaawansowane narzędzia lub techniki, które nie są nam znane. W XVII i w XVIII wieku w Japonii narzędzia używane do wydobywania i cięcia kamienia były dość proste. Korzystano głównie z dłut, młotków i klinów. Porównując te tradycyjne narzędzia i metody z precyzyjnymi i niemal maszynowymi cięciami widocznymi na górze Nokogiri, można dojść do wniosku, że istnieje znaczna rozbieżność pod względem ich możliwości. Precyzyjne pionowe cięcia bardzo przypominają te wykonane we współczesnych kopalniach przy użyciu zaawansowanych maszyn wiertniczych. Wystarczy rzucić okiem na porównanie śladów znalezionych na górze Nokogiri z tymi pozostawionymi przez współczesne urządzenia. Ich podobieństwo jest wręcz niewiarygodne. W okresie Edo w Japonii, trwającym od 1603 do 1868 roku, powstały niezwykłe dzieła sztuki, takie jak gigantyczny Budda. Ta spektakularna rzeźba, której powstanie datuje się na 1783 rok, została wyrzeźbiona bezpośrednio w kamiennej fasadzie góry.
Ma około 31 metrów wysokości, co czyni ją jedną z największych rzeźb tego typu w Japonii. Obok Buddy stoi ponad 1500 mniejszych kamiennych posągów buddyjskich uczniów. Posągi te porozrzucane po zboczach góry są szczegółowo wyrzeźbione, a każdy z nich ma unikatowy wyraz twarzy i pozę. Jednak, jak już wspomnieliśmy, rzeźby te pojawiły się najprawdopodobniej tysiące lat później i nie mają nic wspólnego z pierwotnymi konstruktorami tego obszaru. Mając na względzie dotychczasowe ustalenia, warto zadać sobie pytanie, czy to prehistoryczne miejsce było tak naprawdę użytkowane jako kamieniołom. Podstawowym założeniem kamieniołomu jest zazwyczaj wydobycie jak największej ilości kamienia przy jak najmniejszym nakładzie pracy i energii w jak najkrótszym czasie. Jednak zaobserwowane tutaj rozwiązania wydają się być sprzeczne z tymi wytycznymi. Jeśli pracownicy nie dysponowali maszynami i musieli wykonywać cięcia ręcznie, może to świadczyć o tym, że wydobywali stosunkowo mało kamienia przy jednoczesnym znacznym nakładzie pracy. Co więcej, po co mieliby wykonywać idealnie wypolerowane i precyzyjnie nachylone pod kątem 90 stopni wgłębienia w skale, gdyby ich jedyną intencją było wydobycie kamienia? Tak staranne wykonanie pozwala wnioskować, że za ich mozolną pracą stoją inne pobudki. Udając się do miasta Takasago w prefekturze Hyogo, natrafimy na kolejny niesamowity megalit. Jest to Ishi no Hoden, znany również jako płynący kamień. To niezwykłe i dziwne dzieło zostało wyrzeźbione z jednego kawałka kamiennego bloku wykonanego z tufu wulkanicznego. Kamień tufowy to rodzaj skały utworzonej z popiołu wulkanicznego wyrzucanego podczas erupcji wulkanicznych. Ten gigantyczny megalit waży około 500 ton i ma około 4,5 metra wysokości. Tym samym kamień ten jest większy niż którykolwiek z kamieni użytych do budowy Wielkiej Piramidy w Gizie, z których największy ważył 80 ton. Po dziś dzień pochodzenie i funkcje tego starożytnego obiektu pozostają całkowitą tajemnicą, ponieważ nie ma na nim żadnych inskrypcji ani oznaczeń. Szacuje się, że jego budowa miała miejsce w prehistorycznym okresie Jomon, który datuje się na około 14 tysięcy do 300 lat przed naszą erą.
Jednak jakim cudem prehistoryczne społeczeństwo łowiecko-zbierackie było w stanie wyrzeźbić, wydobyć i przewieźć 500-tonowy kamienny blok? Pod skałą nieprzerwanie płynie woda. Połączenie tego niezwykłego megalitu z wodami gruntowymi sprawia, że niektórzy wysuwają podejrzenia, że miejsce to może być źródłem energii. W wielu kulturach, w tym japońskiej, woda bywa postrzegana jako oczyszczający żywioł i jest powszechnie kojarzona z duchową odnową i żywotnością. Obecność płynącej wody pod Ishi no Hoden z pewnością sprzyja temu, że ludzie czczą to miejsce i darzą je szczególną estymą. Niewykluczone, że osoby, które umieściły tu kamień, wybrały tę lokalizację właśnie ze względu na obecność tego naturalnego źródła wody. Miejscowi zapewniają ponadto, że woda pod Ishi no Hoden nigdy nie wysycha, nawet w czasach dotkliwej suszy. W Japonii znajduje się jeszcze wiele innych tajemniczych kamiennych struktur, których pochodzenie jest w większości nieznane. Przykładem może być Sakafune Ishi, tajemniczy unikat znajdujący się w Asuka. Ta potężna kamienna konstrukcja wyrzeźbiona z jednego kawałka granitu ma około 3 metrów długości, a kształtem przypomina łódź lub koryto. Kamień jest wydrążony, co doprowadziło do wielu spekulacji na temat jego wykorzystania i znaczenia. Bez żadnych jednoznacznych dowodów na rzeczywiste zastosowanie kamienia, historycy zakładają, że był on wykorzystywany do celów rytualnych lub do produkcji i przechowywania tradycyjnego japońskiego wina. Jednakże gigantyczny granitowy obiekt, który waży około 10 ton, znajduje się na obszarze obfitującym w inne starożytne artefakty i ruiny, co pozwala przypuszczać, że był on niegdyś częścią większej całości. Pewien japoński badacz dokonał interesującego odkrycia. Jego zdaniem Sakafune Ishi była tak naprawdę starożytną mapą. Dokonał on dokładnych pomiarów stopni i kątów linii, które są na kamieniu, i uważa, że wskazują one kierunki do innych istotnych megalitycznych miejsc z czasów starożytnych, takich jak Stonehenge czy piramidy w Gizie. Jest to o tyle zastanawiające, że współrzędne geograficzne zostały formalnie ustanowione w 1884 roku w Anglii, a pierwsze wzmianki o nich pochodzą z 1494 roku.
Być może wszystkie te miejsca zostały zbudowane przez tę samą cywilizację, która opanowała jakąś zaawansowaną technologię. Nie wiadomo, co doprowadziło do wymarcia tej społeczności, ale prawdopodobnie był to jakiś kataklizm. Jeśli spodobał Wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i podzielić się swoimi przemyśleniami na temat japońskich budowli z kamienia w sekcji komentarzy pod filmem. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!